Na trzy. Raz, dwa, trzy.
No, dzień dobry.
Poszło.
Dzień dobry.
Ja ogółem chciałem to, co mówiłem, ogółem to chyba przemyślałem i ogółem co może złego powiedziałem, to ci przepraszam.
Przyjmuję przeprosiny od ciebie, Wojtku. Tylko więcej proszę ciebie, nie rób tego.
A ty tak samo nie rób, to sam nie będę mówił już, wypowiadał się na ten temat.
Jak, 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 jak masz coś powiedzieć, to lepiej w oczy niż za oczy.
To chociaż wi- widziałeś ogółem.
Szanowne Państwo, kochani moi,
Ja chciałem ogółem jeszcze y, pozdrowić. Mógłbyś ty to zrobić?
bardzo proszę, ale chciałem na, na, na początku powiedzieć, że kto chce przesyłać paczki do mnie, do pana Wojtka, do mojego wiceprzewodniczącego, a będzie zaraz przewodniczący mój, bo obejmuje moje stowarzyszenie obydwa, to będzie przewodniczącym całym, to bardzo proszę. Podaję na razie jeszcze swoje nazwisko i imię, Krzysztof Kononowicz, ulica Szkolna siedemnaście, piętnaście sześćset czterdzieści, Białystok. Podaję Wojtka Suchodolskiego imię i nazwisko. Wojciech Suchodolski, ulica Szkolna siedemnaście, piętnaście sześćset czterdzieści Białystok. Obojętnie, czy na mnie, czy na Wojtka Suchodolskiego paczka przyjdzie. Będziemy razem
Ja będę ogółem testował,
i będzie wyroki wydawać pan Wojtek Suchodolski.
bo ja lepsze mam do tego zdanie.
E, szanowne Państwo, kochani moi, tak, ja już będę za, za niedługo na emeryturze, na rencie. Chcę powiedzieć, złożyłem pismo do zusu i już, be, już przejmuję. I na zakończenie chcę jeszcze jako przewodniczący
Proszę pozdrowić te ludzi.
chciałem e, pozdrowić lotników Sierakowa, pana Jarosława, Dawida i Michała.
Oni prosili mnie, żeby pozdrowić.
Niech im Bóg Wszechmogący trzyma w niebie skrzydła.
Niech bezpiecznie latają tam.
I chciałem pozdrowić Mikołaja Dezona z całego serca i on obiecał dla nas lodówkę i pralkę, że przywiezie. Dziękuję bardzo za to panu.
To nie ten.
Chciałem również pozdrowić Marka i Bartka Senaraty jakieś, e, bo tu pan wiceprzewodniczący
To nie seraty, tylko
generaty,
generałów z Bombasu ogółem.
a generałów, generałów z Bombasu.
Pan, panie, ja ogółem nie byłem, mogę wypowiedzieć się, nie byłem w Bombasie, a latałem koło Bombasu i mnie po prostu tam ogółem znają i po prostu dlatego mam mundur i temu żołnierki mnie tam znają, wszystko i po prostu tak trzeba trzymać.
E,
I ogółem Nie bać się. Ja jeździłem po naszej dzielnicy ogółem całe te, to niektóre sam, sami cię napadli, mnie tu nie było jeden dzień. Ogółem dzielnica niebezpieczna.
Zgadza się. E, chciałem od, odpowiedzieć na pana te pytanie, panie e, e, wiceprzewodniczący, a przez chwilę, a zaraz będzie pan przewodniczący.
Ja generałem nie będę na pewno.
Panie, panie przewodniczący, panie wiceprzewodniczący, przepraszam. To, czy pan był w Bombasie, to czy, czy pan latał tam, to mnie to nie obchodzi. Już proszę pana, jak tak
To w sercu mam,
proszę pana, a że pana ko, ko, kochają pana dziewczyny, to chcę panu za to pogratulować, pogra, pogra, daj pan mi skończyć, pogratulować i żeby tak dalej pana z całego serca kochali nie tylko z Bombasu, ale z całego świata dziewczyny.
gdzie ja byłem. Bardzo mnie lubią oglądać, po prostu
Życzę panu tobie z całego serca.
uwielbiają chyba mnie, bo bardzo mnie lubią i chyba kochają, jak chcą mnie oglądać.
Dziękuję bardzo.